Cześć, witam w kolejnym vlogu z Malezji. Dojechałem do kolejnego stanu i do kolejnego miasta w Malezji. Nazywa się ono Ipoh. Ipoh to miasto, stolica stanu Perak. W Ipoh mieszka około 800 tysięcy mieszkańców, natomiast w całym stanie jest ich 2,5 miliona. Jest on położony na północ od Kuala Lumpur i na północ od stanu Selangor, a na zachód, czy na północny zachód stąd jest Penang. Podróż tutaj z Penang trwała jakieś 3 godziny 10 minut, a mimo że w sumie powinna trwać 2 z hakiem, ale autobus, jak to zawsze tutaj w Malezji się zdarza, o czym się już przekonałem, często się po prostu zatrzymuje w jakichś losowych miejscach, czekając na ludzi i zbierając więcej osób do tego autobusu. No więc przedłużyło się to trochę. Jednak muszę też pochwalić te autobusy malezyjskie, bo większość z nich jest naprawdę wygodna. Te siedzenia są takie, no duże, dużo miejsca, tam jest dużo miejsca na nogi też, można się rozłożyć prawie jak jakaś biznes klasa w samolocie. Zresztą w ogóle niektóre z tych linii autobusowych nazywają się VIP. One no, niewiele mają wspólnego z jakimiś VIP, ale no, mają więcej miejsca po prostu. A kosztują właściwie tyle samo co zwykłe. Ceny przejazdów w Malezji są bardzo niskie, no ale też wiążą się z tym te opóźnienia i te dodatkowe postoje oczywiście. Ipoh jest takim sennym miastem, nic tutaj za bardzo się nie dzieje. Jest takie małe, stare miasto, mała okolica historyczna, gdzie troszkę miejsc się znajdzie, ale nie jest to nic, co można porównać z Georgetown w Penang, czy z Melaką, czy oczywiście z Kuala Lumpur. Raczej jest to takie małe, prawie że wiejskie miasteczko. Jak szedłem teraz z przystanku do hotelu, to nawet sprawia wrażenie takiego trochę opuszczonego. Naprawdę mało jest tutaj ludzi, a przynajmniej w tej okolicy tutaj, bo do Starego Miasta mam jakiś chyba kilometr, może niecały. Będą dwa vlogi tutaj z Ipoh. Pierwszy, ten dzisiejszy, który oglądacie, skupię się w nim bardziej na centrum miasta, natomiast w kolejnym będą trochę dalsze okolice. Stan Perak jest tym stanem w Malezji, w którym odkryto najstarsze szczątki ludzkie. Odkryto tutaj w jakichś wykopaliskach archeologicznych szkielet człowieka pochodzący z prawie 11 tysięcy lat temu, czyli z paleolitu późnego. Jednak nowsza historia i taka prawdziwa cywilizacja dotarła tutaj dopiero w XVI wieku, gdy powstał na tym terenie Jeden z sułtanatów. Wkrótce potem odkryto tutaj złoża cyny i o tę cynę walczyło kilka ludów. Holendrzy próbowali podbić i jakoś kontrolować te złoża. Próbowali także Bugisi, to jest taki lud gdzieś tam z Sumatry, z Indonezji, ale ostatecznie stanęło na tym, że to Brytyjczycy rządzili tutaj. Powołali oni swojego sułtana, na którego mieli wpływ, no i jakoś tutaj trochę się bogacili. Dochodziło czasami do zamieszek mniejszych, większych. Jeden nawet tutaj zarządca brytyjski tego stanu został zamordowany, bo lud się z nim nie zgadzał i nie chciał tutaj mieć żadnych wpływów zagranicznych. Ale ostatecznie Brytyjczycy nadal się utrzymali tutaj przy władzy. W 1896 Perak wraz z kilkoma innymi stanami pod protektoratem brytyjskim stworzył sfederowane Stany Malajskie i miały taką troszkę autonomię tutaj, natomiast w 1957 już był częścią niepodległej Malezji. W latach 80. wydobycie cyny już tutaj spadło, no i Perak też stracił trochę na znaczeniu, wiele ludzi stąd wyemigrowało, głównie do Kuala Lumpur, do większego miasta oczywiście, szukać pracy i tam się jakoś urządzać. No a tutaj została taka mała miejscowość, no miasto. Teraz troszkę się to odradza, ale nadal ten proces chyba trwa dosyć powoli, ale za chwilę to zobaczymy, jak wyjdziemy na miasto.
Ipoh jest podzielone na dwie części, wschodnią i zachodnią, przez rzekę, która się nazywa Kinta. Po zachodniej stronie mamy bardziej takie stare okolice, w tym również Stare Miasto. Natomiast po wschodniej stronie są nowsze budynki, nowsze okolice, też taka okolica jakby handlowo-komercyjna. Tam też pójdę dzisiaj, ale troszkę później. Zaczniemy od strony zachodniej, tej historycznej. Patrzcie, ulotka, na której ktoś reklamuje sprzedaż domu. Pewnie jakiś deweloper. Chyba to jest dom szeregowy. Cena poniżej 300 tysięcy. 2XX tutaj jest napisane, czyli pewnie 299 tysięcy ringgit. Czyli około 270 tysięcy złotych. Chyba niezbyt dużo. Tutaj jest jedno, chyba jedyne muzeum w ogóle w Ipoh. Muzeum takie historii, przedstawia trochę historię miasta i historię całego stanu Perak. Jest zamknięte. Wiedziałem o tym, że jest zamknięte, ale chciałem przyjść tutaj zobaczyć ten budynek. Zbudowany on został w 1926 i był rezydencją jakiegoś chińskiego Poszukiwacza cyny. Dorobił się widocznie na tej cynie. Docieram powoli do centrum. Tutaj jest dużo zieleni. Po jednej stronie tam jest szkoła jakaś z wielkim trawiastym boiskiem. Po drugiej stronie tam jest Padang, czyli plac. Taki plac trawiasty, na którym pewnie się miejskie wydarzenia odbywają. Podobny do tego w Georgetown, też jest pokryty trawą praktycznie w całości. Jest też meczet, który wygląda na indyjski. Chyba na indyjski. Przypomina taki jeden, który widziałem wcześniej w Georgetown też. Tylko że jest troszkę większy. Tu jest budynek Sądu Wyższego w Ipoh, pochodzący z 1928 roku. Jeden ze starszych budynków. Teraz to jest jeden budynek, ale w przeszłości przed I wojną światową były tutaj dwa, pochodzące z 1888 i gdzieś w pierwszej dekadzie XX wieku był drugi budynek dobudowany. Jeden z nich został później zniszczony, zbombardowany podczas I wojny światowej. No i potem wybudowano jeden taki wielki budynek, w którym teraz siedzi sąd. Po drugiej stronie ulicy jest plac centralny, przy którym oprócz placu jest też stacja kolejowa, a po drugiej stronie jest ratusz. Tutaj na placu też jest pomnik upamiętniający ofiary kolei śmierci. Kolei, którą budowali Japończycy podczas II wojny światowej, o której opowiadałem dokładnie, jak byłem w Kanchanaburi w Tajlandii, więc odsyłam Was tutaj do tamtego filmiku, jeśli chcecie się dowiedzieć więcej. Ratusz jest jeszcze starszy od budynku sądu, bo pochodzi z 1916 roku. Stacja kolejowa jest tylko rok nowsza, wybudowana w 1917. Myślę, że może nawet do środka wejdziemy, zobaczymy, co tam jest. Ale widać tutaj z zewnątrz nawet, że jest bardzo ładna. Taka klasycznie kolonijna architektura. Styl trochę taki wiktoriański. Tutaj też są pociągi. To jest trochę zaskoczenie może, bo w Malezji pociągami raczej się nie podróżuje na takie dłuższe dystanse międzymiastowe, ale do Ipoh akurat łatwo się dostać z Kuala Lumpur. Jakby trochę na potwierdzenie moich słów widzicie, że w środku właściwie nic nie ma. Nie ma aż tyle miejsca tam, tylko jedno takie małe pomieszczenie. Dużo mniejsza jest ta stacja od dworca autobusowego w Ipoh, który się jednak mieści 7, 8, 9 km na północ od miasta i nie jest łatwo stamtąd się dostać do centrum, a stacja kolejowa jest w samym centrum miasta.
Kolejny meczet to jest główny meczet całego stanu, większy też od tego indyjskiego, który tam wcześniej widziałem. Ale również tutaj nie można wejść do środka, bo nie ma tej infrastruktury dla niemuzułmanów, to znaczy ubrań. Ruszamy dalej. Tutaj jaki ogromny, dziwny blok. Bardzo wysoki, na chyba ze 20 parę pięter. Wszędzie są kraty w oknach. I tak trochę nie pasuje tutaj do tego starego miasta. Bardzo klimatyczne te uliczki tutaj są na Starym Mieście. Teraz trafiłem na jedną taką, na której też są takie murale na ścianach, podobne bardzo do tych w Georgetown. Może nawet tego samego artysty? Nie wiem. Tutaj też są takie jakby stragany. Gdzieś obok w którejś kolejnej uliczce też będzie jeszcze jeden targ. Jest tutaj też wieża zegarowa, która została wzniesiona w 1909 roku. Nazywa się wieżą zegarową Jamesa Bircha. James Birch to był pierwszy zarządca brytyjski tych okolicznych tutaj terenów. Ten, który został zamordowany w 1875 roku dokładnie przez malajskich wodzów, którzy się mu po prostu sprzeciwili i nie chcieli się poddać tutaj tej władzy brytyjskiej. Tutaj jest ulica, właściwie uliczka, mała alejka, która się nazywa Alejką Konkubiny. Inna nazwa, pod jaką była znana, to Alejka Drugiej Żony albo Alejka Kochanki. Wiąże się to z czasami od roku mniej więcej 1908, kiedy to ona powstała, gdy tam były biznesy bogatych Chińczyków, którzy byli pracownikami w tych kopalniach cyny, gdzie wydobywali tę cynę. Gdy się dorobili pieniądze, tam sobie kupowali domy, które często oddawali swoim kochankom. Oprócz tego ta uliczka była też takim centrum dla palących opium, dla hazardzistów oraz oczywiście dla prostytutek, które były własnością tych bogatych Chińczyków i tam były no, ich miejsca pracy. Jak widać, obecnie nic z tego nie zostało i teraz to jest po prostu taka uliczka bardzo popularna, turystyczna, gdzie jest niesamowity tłok, gdzie można kupić każdą pierdołę w stylu zabawka czy jakieś inne małe takie rzeczy. A, no i także było tam sporo takich małych przekąsek. Starego miasta to już tyle. Teraz trzeba przejść na drugą stronę mostu, na drugą stronę rzeki i zobaczyć nowe miasto, czy trochę nowsze. W ogóle to nie wiem, czy ono będzie faktycznie nowsze. Wiem tylko, że tam nie ma żadnych zabytków, więc tak się domyślam. Tak właściwie to ta strona rzeki wygląda identycznie. Może nie ma tych takich najstarszych budynków, ale też nie są one nie wiadomo jakie nowe. Wygląda to bardzo podobnie. Też są tutaj takie uliczki z muralami, też bardzo ładne. Też jest sporo uliczek takich z jedzeniem, z restauracjami, tylko że te prawdziwe ulice są może trochę szersze tutaj. Na pewno szersze i więcej ruchu ulicznego tutaj jest. Tutaj się otwiera teraz nocny targ o nazwie Gerbang Mala, ale jeszcze niewiele tutaj się dzieje. A ludzie się schodzą, co prawda. Tu jest jakieś stoisko, czy tam jakaś restauracja, do której jest ogromna kolejka, ale w głębi tam nic nie ma. Chciałem tutaj spróbować sobie nudle takie, tutaj mają znane, ale wszystkie miejsca sprzedające te nudle są czynne tylko rano. Chciałem też jakiś tutaj budyń kupić, bo też jest znany, ale wszystkie miejsca z tym budyniem są też zamknięte. Więc na razie nie pozostaje nic innego, jak pójść trochę dalej na północ do parku na spacer. Widzę, że ten park to właściwie takie skupisko boisk tylko. Tych boisk jest naprawdę tutaj sporo. Dużo zieleni, dużo miejsca do grania w piłkę nożną czy w cokolwiek innego. Ale to nie jest tak naprawdę park, po którym można sobie pospacerować. Tak więc idę trochę odpocząć, potem jeszcze raz pójdę na ten targ nocny, jak już się rozpocznie, i tam zakończę całego dzisiejszego vloga. Więc to było Ipoh, centrum. Kolejnym razem troszkę obrzeża miasta. Także zapraszam na kolejnego vloga. Cześć!